Gra roku. Gra, która jest na tyle dobra, żeby zostawić konkurencję w tyle. Gra z ogromnym budżetem, przy której pracowała masa ludzi. No i przede wszystkim gra, która ten zaszczytny tytuł po prostu zdobyła. I wszystko się zgadza, z tym, że nie do końca, bo taki Baldur's Gate 3, mimo iż to świetna gra, nie musi trafić w gust każdego gracza, a i ogromny budżet niewiele znaczy. Ubisoft o Skull and Bones mówił, że to gra nie triple, a quadruple A, a gracze z tą opinią chyba nie do końca się zgadzają. Zmierzam do tego, że to, jaka gra będzie dla nas grą roku, to bardzo subiektywna kwestia. Dla niektórych takie GTA 5 może być grą roku cały czas, od 2013, ale dla mnie największym zaskoczeniem 2023 roku była niewielka produkcja polskiego studia Eremite Games pod tytułem Against the Storm. I jeśli miałbym wskazać grę, w której bawiłem się najlepiej, to byłaby to właśnie ta produkcja. Ale zanim opowiem, dlaczego zatraciłem się w Against the Storm bez pamięci, najpierw warto opowiedzieć, czym Against the Storm w ogóle jest. A jest to nastawiony na ekonomię city builder zbudowany wokół mechaniki roguelite'a. I chciałbym tutaj podać jakiś tytuł podobny do omawianego, żeby łatwiej było wytłumaczyć, o co w grze chodzi, ale muszę przyznać, że nie znajduję odpowiedniego przykładu. Jeśli wam przychodzi na myśl jakaś gra, to dajcie znać w komentarzu, jestem bardzo ciekawy. Zacznijmy może od fabuły, a w zasadzie od tła fabularnego, bo opowieść w Against the Storm jest raczej mglista. Świat przedstawiony ma dużo do zaoferowania, ale raczej w kwestii bardzo ogólnej kreacji niż opowieści nastawionej na następujące po sobie wydarzenia. Próżno tutaj szukać długich scenek przerywnikowych, dialogów prowadzonych podczas rozgrywki. Filmik wprowadzający, który ma za zadanie nakreślić nam, gdzie się znajdujemy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy, nie trwa nawet minuty i dowiadujemy się z niego, że świat nękany jest przez bezwzględny cykl spustoszenia, czyli tytułową burzę, która niszczy wszystko na swojej drodze, a jedynym bezpiecznym schronieniem jest gorejące miasto, w którym rządzi spopielona królowa. I tyle. Krótki samouczek i radź sobie sam. Gracz wciela się w rolę jednego z namiestników, który podczas każdego cyklu wyrusza do lasu w celu pozyskania zasobów dla korony. Zakładamy więc nowe osady, między którymi potem możemy prowadzić handel. Na końcu, jeśli zbierzemy odpowiednią ilość fragmentów pieczęci, możemy takową pieczęć przekuć, aż ostatecznie musimy zakończyć cykl, wrócić do miasta, nadciąga nawałnica i cykl rozpoczyna się od nowa. Rdzeniem rozgrywki w Against the Storm są stosunkowo krótkie i z czasem dość wymagające misje, które na początku prawie zawsze wyglądają tak samo. W centrum wygenerowanej losowo mapy mamy palenisko, magazyn i jakieś podstawowe źródła surowców. Poprzez to generowanie map nigdy nie wiemy, czego możemy się spodziewać i to właśnie ten element wyróżnia tę grę. Mapa podzielona jest na polany, do których możemy dotrzeć, wycinając otaczający nas zewsząd las. Nie wiemy, co znajdziemy na polanach, jedynie te skrywające niebezpieczeństwo są opatrzone stosownym znacznikiem, co pozwala nam podejmować decyzję, czy w danym momencie zaryzykować, czy może odkryć bezpieczną polanę. Ryzyko jednak jest opłacalne, bo to właśnie na niebezpiecznych i zakazanych polanach skrywają się najcenniejsze i największe źródła surowców. Jest jednak haczyk, bo odkrycie zakazanej polany wiąże się z napotkaniem co najmniej jednego negatywnego wydarzenia. Po jego odkryciu mamy określony czas na podjęcie decyzji, jak sobie z nim poradzić. Opcje zwykle są dwie i wymagają posiadania innego zestawu zasobów, ale wybór sposobu rozwiązania problemu wpływa również na otrzymywane za jego rozwiązanie nagrody. Ale zacznijmy od początku. Praktycznie każdy budynek produkcyjny w grze wytwarza lub przerabia więcej niż jeden surowiec. Co więcej, praktycznie każdy surowiec może być wytwarzany lub przetwarzany w więcej niż jednym budynku, co znacznie urozmaica tworzenie wydajnych łańcuchów produkcyjnych. Niezwykle istotne jest również, że każdy budynek produkcyjny ma inne zapotrzebowanie na surowiec, nawet jeśli chodzi o wytworzenie tego samego produktu. Na przykład deski możemy pozyskać, przerabiając ścięte drzewa w stacji roboczej, stolarni bądź tartaku. Stacja robocza do wytworzenia dwóch desek potrzebuje 8 drzew. Stolarnia na dwie deski przerobi 5 drzew, a tartak do produkcji dwóch desek zużyje zaledwie 3 drzewa. Tak samo działa to w przypadku innych surowców, więc stawianie najbardziej wydajnych budynków bardzo się opłaca. Problem tkwi w tym, że aby móc te budynki postawić, trzeba mieć ich plany, a te otrzymujemy podczas rozgrywki również w drodze losowania. Oczywiście nie wszystkie budynki musimy odblokować, zaczynamy zawsze z odblokowanymi podstawowymi budowlami, ale są one najczęściej niezbyt wydajne. Może być oczywiście tak, że choćby wspomniany już tartak wylosuje się już na początku mapy, co znacząco usprawni produkcję m.in. desek, ale czasami tartak bądź stolarnię odblokujemy dopiero po pewnym czasie, a zdarza się i tak, że nie otrzymamy takich planów przez całą rozgrywkę. Co wtedy? Ano nic, musimy poradzić sobie z tym, co mamy. Against the Storm pełne jest tego rodzaju losowań. W grze mamy również wiele modyfikatorów zwanych kamieniami węgielnymi bądź efektami. Co jakiś czas otrzymujemy takie do wyboru z gorejącego miasta bądź z losowych zadań znajdujących się na polanach. Efekty te się kumulują i potrafią wzajemnie na siebie oddziaływać, co widać w lewym dolnym rogu ekranu. Po jakimś czasie może się ich uzbierać naprawdę sporo, co ma duży wpływ na ostateczny kształt przejścia poszczególnych map.
O zależnościach pomiędzy poszczególnymi elementami Against the Storm można by napisać monografię, więc pokrótce opiszę jeszcze tylko najważniejsze. Do każdego budynku w grze musimy przypisać mieszkańców, czyli ludzi, bobry, jaszczury, harpie i lisy. Każda z grup ma określone zdolności, na przykład bóbr jest lepszym drwalem i lepiej radzi sobie z inżynierią, ludzie wydajniej pracują w rolnictwie i tak dalej, ale każda grupa ma również inne potrzeby, które musimy zaspokajać, aby utrzymać wysoki poziom determinacji, która obok reputacji, zniecierpliwienia królowej i wrogości lasu jest najważniejszym wskaźnikiem w grze. Jeśli potrzeby mieszkańców nie będą zaspokojone, a ich determinacja spadnie poniżej zera, ci zaczną odchodzić z wioski. Stracimy więc mieszkańców, a co za tym idzie pracowników, a pozyskanie nowych nie jest wcale takie proste. Nie możemy ich tak jak w innych grach po prostu wyszkolić. Nowi mieszkańcy przybywają co jakiś czas z gorejącego miasta i są zasobem niezwykle cennym, bo aby rozszerzać możliwości produkcyjne wioski, musimy mieć kim obsadzić budynki. Dodatkowych mieszkańców pozyskać można również w losowych wydarzeniach na polanach oraz za wykonywanie zadań zleconych przez koronę. Każda grupa mieszkańców potrzebuje zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych, wyżywienia, religii, rozrywki, z tym, że jedni lubią placki, inni suszone mięso, jedni chcą modlitwy, inni edukacji czy bujek w karczmie. Potrzeby są więc zróżnicowane i zaspokojenie wszystkich potrafi stanowić wyzwanie. Obok determinacji współczynnikiem, jaki musimy utrzymywać na wysokim poziomie, jest reputacja. To właśnie od ilości punktów reputacji zależy, jakie i jak często otrzymamy nowe plany budynków, nowe kamienie węgielne itd. Wzrost reputacji powodują rozwiązane wydarzenia na polanach czy zaspokajanie potrzeb mieszkańców, ale przede wszystkim wykonywanie zadań zleconych przez królową. Zadania te to na przykład dostarczenie określonych surowców, wytwarzanie określonych dóbr, utrzymanie determinacji na odpowiednim poziomie przez poszczególne rasy mieszkańców, czy zaspokajanie określonych potrzeb. Wzrost determinacji ściśle powiązany jest również ze współczynnikiem zniecierpliwienia królowej, które z kolei utrzymywać musimy na jak najniższym poziomie, gdyż jeśli ten czerwony pasek dojdzie do końca, po prostu poniesiemy porażkę. Zwyciężamy zaś, kiedy 100% osiągnie pasek reputacji. Wyjątkiem są mapy, na których obecne są pieczęcie. Wtedy, aby zwyciężyć, musimy przekuć pieczęć, wykonując określone zadania. W grze nie ma walki jako takiej, ale nie znaczy to, że żadna siła w grze nie jest do nas wrogo nastawiona. Wrogością do nas pałać może na przykład las. Gra posiada nawet współczynnik wrogości lasu. Wrogość ta niesie ze sobą negatywne efekty, a wzrasta Między innymi kiedy nasi drwale dokonują wycinki. Jak doskonale widać, w Against the Storm wszystko jest ze sobą połączone i nawet te elementy, które na początku wydają się nie mieć znaczenia, mogą okazać się kluczowe. Tak jak kluczowa jest mechanika tytułowej burzy, bo rozgrywka podzielona jest na sezony i tak mamy powtarzające się sezony burzy, mrzawki i prześwitu. Każdy ma swoje określone efekty. Podczas burzy na przykład znacznie spada determinacja mieszkańców. Ale deszcz potrzebny jest również do pracy budynków i tak poszczególne z nich wykorzystują wodę mrzawki, wodę prześwitu i wodę burzową. Te musimy zmagazynować za pomocą określonego budynku i tak dalej, i tak dalej. Po raz kolejny widać, jak Against the Storm bogate jest w zróżnicowane i połączone ze sobą na różnych płaszczyznach mechaniki. Do tego wszystkiego dodać należy jeszcze mechanikę handlu, realizowaną poprzez przybywających do osady, jeśli tylko mamy zbudowany odpowiedni budynek, kupców oraz organizowane przez nas szlaki handlowe między naszą obecną osadą a tymi założonymi przez nas wcześniej oraz gorejącym miastem. Opisywana przeze mnie rozgrywka to zawiłość i prostota w jednym. Mechanik, surowców, potrzeb, wydarzeń, efektów, zadań i zależności jest w grze zatrzęsienie, ale chyba nigdy nie zdarzyło mi się zepsuć gry. Zepsuć w tym sensie, że doprowadzenie do zwycięstwa byłoby niemożliwe. A przecież surowce nie są nieskończone, wrogość lasu wzrasta wraz z ilością ścinanych drzew, zniecierpliwienie ciągle rośnie, a zaspokajanie potrzeb wymaga budynków, do których zwyczajnie nie mamy dostępu. Czasami aż prosi się o zbudowanie jakiejś plantacji czy farmy, bo mamy masę pól uprawnych, ale bez planów budynku jest to niemożliwe. Ale ostatecznie oznacza to, że działanie to nie jest niezbędne do odniesienia zwycięstwa i zmusza do szukania innej drogi, pozyskania zasobów w inny sposób. Może kupiec przybywający do wioski będzie miał surowiec, którego potrzebujemy, albo jeszcze lepiej będzie posiadał na sprzedaż plany tego budynku, który mógłby poprawić naszą sytuację. A może plany lub sam budynek czekają na polanie obok nas, a my musimy jedynie wyciąć jeszcze kilka drzew, by to odkryć. I właśnie to w Against the Storm jest piękne. Gra to roguelite, więc ciągle zaczynamy od nowa i chciałoby się rzec, że musi to po jakimś czasie być cholernie nudne, ale nic bardziej mylnego. Rozgrywka w Against the Storm za każdym razem oferuje tyle możliwości i różnorodnych dróg prowadzących do celu, że w ogóle się to nie nudzi. Trudno mi wyobrazić sobie kogoś, kto powie, że w Against the Storm brakuje zawartości. To, co opisałem wcześniej, to jedynie rdzeń rozgrywki, a wiele mechanik potraktowałem jedynie powierzchownie. We wszystkim tutaj jest jakieś drugie dno, masa możliwości, jakie rozgrywka oferuje i jeszcze więcej zagrożeń czyhających w niesprzyjających lasach na każdym kroku. Składanie ofiar z zasobów w palenisku, ulepszanie paleniska za pomocą systemu dekorowania osady, budowanie dróg usprawniających poruszanie się mieszkańców, a co za tym idzie transport towarów, wydarzenia losowe takie jak pojawiający się raz na jakiś czas złoty jeleń, masa skrytek, ukrytych zasobów, tajemniczych zagrożeń, zatrzęsienie różnorodnych budowli, niesamowicie zaawansowane łańcuchy produkcyjne, system ulepszeń budynków, system zadowolenia mieszkańców, rozbudowany handel, różnorodne zadania, mechaniki zależne od wybranego poziomu trudności, bo części z nich w ogóle nie ma, gdy gramy na zbyt łatwym, kamienie węgielne, masa efektów, modyfikatorów, na każdym kroku możemy zostać zaskoczeni przez grę i to nawet po kilkudziesięciu godzinach. Do tego trzeba wspomnieć o zarządzaniu za sprawą gorejącego miasta, w którym możemy kupować za zdobyte we właściwej rozgrywce surowce rozmaite ulepszenia, mające niemały wpływ na kolejne podejścia. System osiągnięć, który skonstruowany jest w taki sposób, aby również nie pozostawał bez wpływu na podstawową rozgrywkę. Jeśli chcemy dowiedzieć się więcej o mechanikach czy historii świata, możemy odwiedzić ciocię Lori podczas wizyty w gorejącym mieście i wypytać o masę przydatnych w większym lub mniejszym stopniu szczegółów. Chcemy dowiedzieć się więcej podczas grania? Pewnie rozbudowana encyklopedia jest obecna, a i specjalny budynek, który ma nam pomóc się odnaleźć, również istnieje. Wszystko spaja ze sobą świetnie zaprojektowany interfejs, który pozwala na bardzo wnikliwe kontrolowanie i zarządzanie praktycznie wszystkimi aspektami życia naszej osady. A do tego gra jest ciągle rozwijana i mimo tego, że Against the Storm w grudniu ubiegłego roku opuściło już Early Access, to twórcy nadal słuchają graczy i modyfikują zawartość, poprawiają błędy, a i dodają sporo nowości, takich jak nowe efekty, elementy wizualne czy nowe zakładki wspomnianego interfejsu, aby gracz mógł jeszcze dokładniej kontrolować wszystko, co dzieje się na ekranie. Wiele osób zarzuca grze, że jest ona brzydka. Ja nie miałem takiego wrażenia ani przez chwilę. Against the Storm posiada bardzo prostą oprawę graficzną, ale jest ona wyjątkowo klimatyczna i pasuje do całości. Animacje zrobione są bardzo przyjemnie i co niezwykle istotne, oprawa absolutnie nie męczy. Jeżeli odrzucacie Against the Storm, bo grafika nieładna, to wasza strata. Wszystko, co dzieje się na ekranie, jest przejrzyste. Widziałem opinię, że budynki są do siebie bardzo podobne i przez to często trzeba tracić czas na szukanie interesujących nas budowli, ale ja tego problemu nie odczułem. Interfejs zaprojektowany został bardzo intuicyjnie, za co należy się ogromny plus. Wszyscy, którzy szukają świetnie zaprojektowanej gry, nie będą zawiedzeni, a ci, którzy grają w grafikę, FPS-y, ray tracing i inne niezbyt istotne, szczególnie w przypadku tego typu produkcji kwestie, cóż, zabierzcie swoją kartę graficzną na randkę czy coś. Taka oprawa ma jeszcze jeden bardzo istotny plus, mianowicie Against the Storm odpalicie praktycznie na wszystkim. Gra może być więc świetnym towarzyszem podróży. Tytuł działa również na przykład na Steam Decku, a biorąc pod uwagę, że to pozycja typowo singlowa, to w pociągu czy samolocie sprawdzi się idealnie.
A jeśli wspomniałem o oprawie graficznej, to wypada wspomnieć i o audio. Oprawa została bardzo dobrze dopasowana do tego, co widzimy na ekranie. Odgłosy mieszkańców, pracy budynków, budowania, deszczu czy dźwięki interfejsu zrobione zostały poprawnie i stanowią fantastyczne tło. Ale nad klimatem czuwa genialna ścieżka dźwiękowa skomponowana przez Mikołaja Kurpiosa. Czasami zdarza się tak, że podczas grania w City Buildery wyciszam oryginalną muzykę i włączam sobie jakąś własną playlistę. Jednak w przypadku Against the Storm nie miałem na to ochoty nawet przez moment. Co więcej, to soundtrack z gry trafił na moją playlistę i co jakiś czas o sobie przypomina. Jeżeli więc zastanawiacie się, czy warto dać Against the Storm szansę, to zdecydowanie warto. Trzeba mieć świadomość, że wiele osób po prostu odbije się od tego tytułu, bo wymaga on zaangażowania i poświęcenia sporej ilości czasu, aby się wszystkiego nauczyć, ale jeśli ktoś będzie chciał się z Against the Storm zaprzyjaźnić, to gra odwzajemni chęci, oferując w zamian masę klimatu i świetnie zaprojektowanej rozgrywki. To cudowne, że Polacy tak świetnie radzą sobie na rynku gier i że nie chodzi tylko o te największe produkcje jak Wiedźmin, Cyberpunk czy seria Dying Light. Mamy masę świetnych produkcji, a wybierać możemy z bardzo szerokiej gamy gatunków, co Against the Storm jedynie potwierdza. Zachęcam do dyskusji w komentarzach, ale dla mnie Against the Storm to gra 10 na 10.